Cześć, z tej strony Konrad i witam was w kolejnym filmie. Pewnie kojarzycie sytuacje, w których ktoś wywyższa się nad drugą osobą i robi to w sposób chamski, arogancki czy najogólniej mówiąc niemiły. Dziś zobaczycie sytuacje, w których to karma wraca do takich osób, czyli to, co lubimy najbardziej – rewanż. Na pierwszy ogień mecz reprezentacji do lat 21. Pojedynek rewanżowy pomiędzy Francją a Szwecją. W pierwszym meczu we Francji to gospodarze byli górą, wygrywając 2-0, więc mieli sporą przewagę. Szwedzi na swoim boisku grali bardzo dobrze i odrobili straty, prowadząc do 87 minuty 3-0. Wtedy to Kurzawa strzelił bramkę na 3-1, co dawało awans Francuzom. Oto jak zachował się po zdobyciu gola. Jednak nie za długo mógł się z tego cieszyć, bo wystarczyło półtorej minuty i Szwecja strzeliła na 4-1, tym samym awansując dalej. Ich reakcja była oczywista. Mecz wyjazdowy Portugalii z Armenią. Tuż przed rozpoczęciem kibice gospodarzy skandują w stronę Ronaldo nazwisko Messiego, żeby zdenerwować Portugalczyka. Ten odpłacił im się najlepiej jak tylko mógł. Raz, dwa i trzy. Koniec imprezy, dobranoc. Wielkie derby, czyli Bayern przeciwko Borussii Dortmund. Do rzutu karnego podchodzi Robben i... no nie był to jego strzał życia. Subotic uważał podobnie, co postanowił mu zademonstrować. Jakiś czas później przyszedł czas na mecz Ligi Mistrzów, w którym Bayern wygrał z BVB, a ostatnią bramkę zdobył właśnie Robben. Tym razem w rewanżu na Suboticiu wyręczył go Boateng, co nagrał jeden z kibiców. Przenosimy się do eliminacji Mistrzostw Świata 2006. Holandia łatwo radzi sobie z Andorą, prowadząc 3-0. Mamy 83. minutę i Van Nistelrooy nie wykorzystuje rzutu karnego, po czym podbiega do niego zawodnik z Andory, aby go wyśmiać. 5 minut później wrzutka w pole karne, Van Nistelrooy zdobywa bramkę i nie pozostał mu dłużny.
Het is in de 89e minuut alsnog 4-0. Oh, ja, ik kan het wel.
Muszę przyznać, że teraz jedna z moich ulubionych sytuacji tego typu. Mecz BVB kontra FC Köln. Kilka chwil wcześniej Niemcy, dla których gra Podolski, pokonali Turcję 3-0, gdzie z kolei występuje Sahin. Po jednym ze spięć tych zawodników Lukas przypomina mu o tym meczu. Mamy 1-1 i w doliczonym czasie gry Sahin strzela bramkę na 1-2, dzięki której wygrywają całe spotkanie. No to teraz czas na celebrację gola.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobają Wam się moje filmy, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dzięki za uwagę i do zobaczenia!